Montaż zlewu nakładanego na blaty kuchenne Kronospan Slim Line. Niezbędne narzędzia. Stół roboczy. Odkurzacz. Szablon dostarczany ze zlewem lub wielofunkcyjny szablon Festool. Frezarka do krawędzi z frezem do frezowania. Frezarka górnowrzecionowa z frezem o średnicy 14 mm i 9 mm do laminatu. Ściski stolarskie, ręczne narzędzia montażowe, młotek, śrubokręt, miara, ołówek, okulary ochronne, zatyczki do uszu, rękawice ochronne. Zestaw do montażu blatu kompaktowego w przypadku zlewu podwieszanego. Profesjonalne i prawidłowe zamontowanie zlewu ma bardzo duże znaczenie, ponieważ źle zamontowany zlew może prowadzić do jego uszkodzenia podczas codziennego użytkowania. Podczas montażu należy przestrzegać obowiązujących przepisów BHP. Przed przystąpieniem do pracy należy sprawdzić, czy blat ma odpowiedni wymiar, nie posiada mechanicznych uszkodzeń lub wad i różnic kolorystycznych. Jeśli mamy blat zabezpieczony folią, to należy usunąć ją dopiero po montażu. Rekomendujemy montaż zlewu przy użyciu frezarki oraz szablonu dostarczanego w zestawie lub szablonu wielofunkcyjnego firmy Festool. Na filmie pokażemy montaż przy użyciu szablonu firmy Festool. Blat kuchenny i szablon ustawiamy we właściwej pozycji, tak aby minimalna odległość od krawędzi była nie mniejsza niż 40 mm. W przypadku jeśli zlew montujemy w pobliżu połączenia blatów, to odległość od miejsca połączenia powinna wynosić minimum 150 mm. Aby frezować teraz blat w sposób dokładny, używamy ścisków i mocujemy szablon na blacie. Frezarka górnowrzecionowa jest gotowa do pracy. Mamy przygotowany pierścień kopiujący 30 mm i frez do wpustów 14 mm. Frezujemy według szablonu, dzieląc całą grubość na trzy przejścia. Frezowanie rozpoczynamy z ustawieniem 1/3 grubości całego materiału i prowadzimy frezarkę po wewnętrznej krawędzi szablonu. Prowadzimy urządzenie zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Powtarzamy czynność, zwiększając głębokość do 2/3 grubości blatu, a następnie na pełnej grubości, wysuwając frez poza dolną krawędź materiału. Po poluzowaniu ścisków i odłożeniu szablonu fazujemy górną krawędź wyciętego otworu. Używamy do tego zadania frezarki z frezem do fazowania o kącie 45 stopni na głębokość fazy 2 mm. Prowadzimy frezarkę również zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
Po tej operacji lekko szlifujemy wyciętą krawędź papierem o granulacji P180 do P220. Przy czym należy uważać, aby nie szlifować płaszczyzny, ponieważ może to trwale uszkodzić blat. W tak przygotowany otwór blatu wstawiamy zlewozmywak, przy czym zależnie od modelu w obrzeżu wkładamy gumową uszczelkę, jeśli fabrycznie nie jest zintegrowana ze zlewem, lub paski z elastycznej masy uszczelniającej. Do połączenia zlewozmywaka z blatem służą zaczepy oferowane przez producenta zlewu, rozlokowane na obwodzie i przykręcane wkrętami dociskającymi je od spodu blatu. Montaż zlewu podwieszanego na blacie kuchennym Kronospan Slim Line. W pierwszej kolejności trasujemy środek otworu pod zlew i ustawiamy szablon pod odpowiedni wymiar. Następnie nawiercamy otwór o średnicy 8 mm, który będzie osią obrotu wycinanego okręgu. Szablon należy zabezpieczyć taśmą, tak aby przypadkowo nie uszkodzić powierzchni blatu. Należy również zabezpieczyć blat z drugiej strony inną płytą, aby wycinane koło w końcowej fazie frezowania nie wyłamało krawędzi. Obracamy blat na lewą stronę i przystępujemy do frezowania otworu pod zlew. Następnie fazujemy górną krawędź wyciętego otworu. Używamy do tego zadania frezarki z frezem do fazowania o kącie 45 stopni na głębokość fazy 2 mm. Prowadzimy frezarkę również zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Po tej operacji lekko szlifujemy wyciętą krawędź papierem o granulacji P180 P220. Przy czym należy uważać, aby nie szlifować płaszczyzny, ponieważ może to trwale uszkodzić blat. Trasujemy miejsca do frezowania otworów, w których zamocujemy mosiężne kołki rozporowe zawarte w zestawie do montażu blatu kompaktowego. Frezujemy otwory o średnicy 9 mm na głębokość 10 mm. Osadzamy kołki rozporowe, a następnie używamy żywicy uszczelniającej w kolorze blatu z pakietu instalacyjnego firmy Gaber. Żywicę nakładamy równomiernie na płaszczyznę przy krawędzi wyciętego otworu. Teraz przykładamy zlew, aby wycisnąć nadmiar żywicy i równo uformować położenie zlewu. Następnie dokręcamy klipsy dociskowe śrubami z pakietu instalacyjnego i zdejmujemy czystą ściereczką nadmiar żywicy. Czynność tą wykonujemy na prawej stronie blatu. Po związaniu nałożonej żywicy wyciętą krawędź blatu zabezpieczamy olejem z zestawu instalacyjnego.